Na tym filmie matka nagrywa swoją córkę, która ma koszmar senny.
Okay, baby.
Córka Aliyah od kilku tygodni cierpi na koszmary senne, co według jej lekarza jest częstym zjawiskiem, które doświadcza większość dzieci w jej wieku. Ale pewnej nocy kobieta budzi się i widzi swoją córkę płaczącą intensywniej niż zazwyczaj. Wygląda na to, że właśnie przyśnił jej się najgorszy koszmar, więc kobieta natychmiast wyciąga telefon, aby to nagrać i później pokazać lekarzowi, ale podczas kręcenia dzieje się to.
Okay, baby. Okay. Okay, okay.
I'm scared.
Scared? Are we scared, baby? Come on, you're a big girl. Come be a big girl. You're a big girl. Mm. It's okay. There's the vent right there, baby. See? The vent pushes the door. You're fine, okay? Are you a big girl? If you're scared, just remember, baby Lenny's here, mommy's here. We're all gonna be together in the same house. It's gonna be okay. Let's go to bed. What's wrong, Cora? What are you afraid of? You're scaring me, honey. I don't see anything.
W chwili, gdy Alia widzi swoją córkę wpatrującą się w okno, kobieta kieruje kamerę w tamtą stronę i nagrywa to. Żaluzje nagle się zamykają z dość dużą siłą. Kobieta natychmiast chwyta córkę i wybiega z pokoju. Następnego dnia Alia nagrała film, w którym opowiada o tych okiennicach i pokazuje, jak je ciężko zamknąć.
To be physically standing by the blinds in order to close them like this. And also all four of them closed at the exact same time. There's not electronic, it's not battery powered, it's
That's not creepy.
Trying my best not to freak out. So,
Drzwi za kobietą nagle zaczynają się same poruszać. Dzieje się to w momencie, gdy wyjaśnia, jak działają zasłony, co staje się przerażające, biorąc pod uwagę wydarzenia z ostatniej nocy. Ale nie jest to najdziwniejsza część, ponieważ później zwraca uwagę na coś, co sprawia, że incydent z ruchomymi drzwiami staje się jeszcze trudniejszy do wyjaśnienia.
so the A C was not on when the door closed. It's very loud, and you can hear it coming from the vent. The air vent could not have pushed this door closed in that other video because the air was not on, the A C was not on.
Nawet przy włączonej klimatyzacji drzwi się nie zamykają. Początkowo kobieta twierdziła, że to właśnie przez klimatyzację te się zamknęły.
There's the vent right there, baby. See?
Więc jeśli to nie była klimatyzacja, to co zamknęło drzwi? Podobnie jak okiennice. Chociaż ta cała sytuacja przeraża matkę, to ta czuje ulgę, wiedząc, że nocne koszmary jej córki nie są jakimiś zaburzeniami psychicznymi, ale wynikają z czegoś. A ty, drogi widzu, co o tym myślisz?
Uwaga, uwaga! Marzyłeś kiedyś o własnej tabliczce Ouija? Jeśli tak, to już teraz możesz mieć swoją. Wraz z firmą grawli kropka p l przygotowałem dla Was limitowane pięćdziesiąt sztuk tabliczek Ouija. Każda z nich jest numerowana i wykonana z trzy milimetrowej sklejki, grawerowana i potrójnie zabezpieczana lakierem bezbarwnym, aby nadać tego charakterystycznego poślizgu. Tabliczka może służyć jako ozdoba wnętrz albo do gry, po czym się nie podpisuje. Także zapraszam do pierwszego linku w opisie.
Następny film został nagrany przez ochroniarza pracującego na cmentarzu. Pewnej nocy podczas obchodu nagrał film dla szwagra, któremu chciał pokazać krematorium, którego nie lubi patrolować. Gdy ochroniarz nagrywa film, udaje mu się zarejestrować to.
Turn off automatically at a certain hour. And I'll tell you right now, I'm gonna walk you through. Now, I have a friend that works that he would see and hear things coming from these furnaces when they're burning the bodies. So when I'm walking through here, they usually put the urns out to send to the families. So when I'm walking here at night, I, I walk right by these urns that they put on these tables here. And then I come down, freaking out.
Jakby krematorium samo w sobie nie było wystarczająco przerażające, to zdarzenie jeszcze pogorszyło sprawę. Dzieje się też coś dziwnego, gdy przechodzi obok pieców krematoryjnych. Jego mikrofon rejestruje dźwięki jakby pukania i dzieje się to tylko wtedy, gdy przechodzi obok wcześniej wspomnianych pieców.
Now, I have a friend that works.
Nawet jeśli był to tylko zbieg okoliczności, to o wiele ciężej jest wyjaśnić kolejne zjawisko, gdy pokrywa od urny samoczynnie się podnosi. Widząc to, mężczyzna wpada w panikę i zaczyna uciekać. Chwilę później się zatrzymuje, aby złapać oddech i widzi to. Rzekomo po zakończeniu nagrywania mężczyzna od razu opuścił teren cmentarza i zadzwonił do szefa, opowiadając mu, co się wydarzyło. Niestety nie wiadomo nic więcej na temat tego nagrania, ale jak zawsze ostateczną opinię pozostawiam tobie. Poniższy film pochodzi od matki Misty Huron, która ostatnio opublikowała coś, czego zazwyczaj nie pokazuje. Kobieta prowadzi content typowo lifestyle'owy, jednak kilka ostatnich filmów pozostawiło jej fanów w głębokim zaniepokojeniu. To krótki klip nagrany przez jej elektroniczną nianię, przedstawiający jej córkę śpiącą w łóżku. Ale to, co dziwne, to fakt, że mimo iż dziecko spało, kamera wychwyciła jakiś ruch. Jedynym wytłumaczeniem kobiety byłby fakt, że jej starsza córka spała w pokoju, ale tak nie jest.
My daughter out of this room. Now she's across the hall. But we got all the furniture in, the T V hung. That is like
Jeśli więc nie jest to jej starsza córka, to kto lub co się poruszyło? Misty przez dłuższą chwilę oglądała film i nic nie widziała, jednak po bliższym przyjrzeniu się w końcu zauważyła to.
Wydaje się, że coś lub ktoś znajduje się na piętrowym łóżku, jednak nikt tam nie spał, nie mówiąc już o przebywaniu w tym pokoju. Wcześniej żyła tam jej starsza córka, ale teraz ma własną przestrzeń, więc nasuwa się pytanie, kto właściwie był na tym łóżku. Misty jeszcze nie rozwiązała tej zagadki, dlatego zamieszcza filmy na ten temat, mając nadzieję, że ktoś pomoże jej to wyjaśnić. Jednak pewnej nocy matka postanowiła wejść do pokoju, w którym było widoczne to coś i dzieje się to.
A lot of y'all were asking about the room situation, so I'm gonna run that through real quick. We moved my daughter from this room into this room. She got new furniture. That's why the bunk bed is still in there. This is the attic that's in between the rooms that I was talking about that's cracked. It's been that way for a while, so it's not something that I'm overly concerned about, but y'all have got me freaking out in the comments. Um, <sighs> I cannot even breathe walking in this room, so I am truly terrified, but I'm gonna walk y'all in here real quick. This is the bunk bed. This is where I took her out of her crib, ran up the bunk bed. There was nothing up there when I came. Um, we have her rocking chair, her changing station, her closet with all of the stuff that we still need to put up. This is where I have everything that was gifted. I know a lot of y'all were saying check stuff that came from a thrift store or that wasn't yours 'cause it might be causing it. Um, I will show you guys up here. There's nothing suspicious. There's no hair from like a rat or something that could have came in. This is marker. These are still tucked in on the sides. Like they're still tight from, you know, if somebody was trying to be underneath the blankets. I don't think that's plausible. So I just don't, I don't know. I have no idea what could be causing it. Oh my God, it's rocking.
Nagle bujany fotel znajdujący się w rogu pokoju zaczyna samoczynnie się poruszać. Mając na uwadze to, co nagrała elektryczna niania, Misty nie może się pozbyć myśli, że w pokoju jej córki straszy. Jednak nadal pozostaje pytanie, kto lub co zostało uchwycone na kamerze.